Siemano, siemaneczko, ja jestem Igor, witam was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj filmik taki z przeglądu hodowli. Co się zmieniło przez te trzy dni. W sumie to nic się nie zmieniło prawie, ale wam pokażę, jak to jeszcze wygląda przed oddzieleniem małym, małych, bo mam zamiar w poniedziałek oddzielać od samiczek. Więc zapraszam do oglądania. O, tutaj baranek. Dobra, lecimy do oglądania. Jesteśmy już przy pierwszej komorze. Tutaj, gdzie jest? A, tu ma głowę samica. Małe ładnie jedzą. Wręcz bardzo, bardzo ładnie jedzą. Wszystko pięknie, ładnie. Tutaj też wszystko pięknie, ładnie. O, też już w poniedziałek będą oddzielane. Już klatkę szykuję. Tutaj e, niestety samiczka mi będzie chciała chyba zdechnąć, bo no nie wiem, dostała tego brzucha. Myślę, nie się rusz trochę. No tak ona od góry wygląda. Tam ma taki brzuch i tutaj ma taki brzuch. I nie wiem, o co chodzi. Tak szczerze możecie pisać w komentarzach, co jej może dolegać. Już jest taka markotna po wczoraju, ale naprawdę ona ma tego brzucha. O tak. Co ona przy tylu małych powinna mieć e, bardzo szczupły brzuch, to ta ma normalnie olbrzymi. I nie wiem, co się jej dzieje. No niestety. Ta samiczka już jest wystawiona na sprzedaż. Yy, z nią jest wszystko w porządku. O, o, skacze. Nic nie robi. Więc mówię, z nią jest wszystko w porządku. Malutkie też się dobrze zachowują, też będą szły do dużej klaty. Te będą oddzielone do trochę mniejszej, albo zostaną w ogóle w tej, bo będę chciał ich trochę podkarmić, zanim pójdą do tego większego stada. Bo te większe ich po prostu nie dopuszczą do karmidła. O kurde, jak zimno w palce jest, wam powiem. No i jeszcze stawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Dziękuję za czterysta dwadzieścia subów. Jak patrzyłem ostatnio, może jest już i więcej. Dziękuję wam bardzo, dziękuję za tyle łapek, dziękuję za tyle wyświetleń. No dziękuję w sumie za wszystko. Akrobato ty, zła stąd. Zaraz spadniesz. Drugi akrobata. No. Miał. No. Jakie to są zazdrośniki? Damy im zaraz jeść. O. I dobra, to na razie tyle z króliczków. Przejdziemy zaraz jeszcze do, do gołębi, pokażę wam.
Opa, jesteśmy już u gołębi, tam mają e, słomy i siano, bo już jak widać są o parki. E, tam na górze też jest para, tu jest para. No i jeszcze chodzi jedna para o, o te dwa gołąbki, to też jest para, tylko nie mogę im celi tam obrać. E, je, jeszcze jedna para dojdzie, w sumie to dwie jak się sparzą, bo są w gołębniku, żeby się sparzyły oddzielnym i tam dojdą. No i na dworze, na wolierze wcale. Jest też również, o, tamte dwa to są para, one na, wolnie, na wolierze są. I jeszcze jedna para jest na wolierze również, zaraz ją wam pokażę. Są to te dwa gołąbki, o te dwa. To jest samiczka, to jest samczyk. Tu jest samczyk bez pary, został. No i co, no zostanie na następny rok. Może w następnym roku znajdę dla niego jakąś samiczkę. No i co, w środku gołębnika tutaj też jest para. Ono tam na górze mają cele. No i co, no i tyle w sumie z dzisiaj o gołębi. Przechodzimy do królików. Piszcie, czy chcecie filmiki o gołębiach oddzielne, czy o królikach. No bo nie wiem, czy wam nagrywać o gołębiach. No. I także tak. Dobra. Biegniemy do królików. Dobra, jeszcze tutaj z tych dwóch komór, od tych dwóch wyczyściłem yy, kafla z tych odchodów królików. Więc jeszcze mi zostało, żeby tutaj wyczyścić. No i tutaj też to idzie do wywalenia, no bo nie wybiorę, no kurde. Opa. Chodźcie, małe, wyjdź. Mały, wyjdź. Ty też wyjdź. No tutaj w miarę jest dobrze. No i tutaj takie łupiny. Opa, też wywalamy. Tutaj też jest w miarę dobrze. Dobra, więc co, bierzemy. Bierzemy sobie mm, łopatkę, wiadereczko i przychodzimy dawać jedzenia królikom. No. O tak. No mówię, roi się od tych wszystkich królików. I uprzedzając wszystkie komentarze, bo piszecie ciągle, mi aż e, czasami się nie chce na to odpisywać. Jestem z województwa lubelskiego, okolice Ryki, Dęblin, no mówię okolice.
Yy, więc jakby ktoś był chętny zakupem królika i od razu mówię, nie wysyłam królików, no to zapraszam pisać, jak ktoś jest z tych okolic. I mówię. I także jestem z tych okolic, więc już każdy wie. To będzie chyba samiczka taka, taka mniejsza troszkę. No, też mi się tak wydaje, że to będzie właśnie samiczka. Dobra, lećcie, dziecioki. Mam już tutaj, hopa, mieszankę, trochę ująłem im granulatu. Już są większe, już tyle im nie potrzeba. O, już się rzuciły. Widzicie? A ja wam tak pokażę. Opa. O, jak dziw-, dziwnie jedną ręką się daje. No odejdź. Zrób miejsce reszcie. Ja nie wiem, co wam pokazuję, jak się obniżam, potem granulat. Ale chyba coś tam widzicie. O, jak jedzą. O, tu jak ładnie słodko jedzą. Widzicie to? Kurde. Jeszcze mamusia. I ja razem z nimi. Opa. Przepraszam. No, teraz wam do środka włożyłem. Uuu, widzę, ta samica to w ogóle nie zainteresowana granulatem, to już widać, że coś jest z nią nie tak. Wyjdź stąd. Opa. Opa. O. I ostatnie. Łyżka nasypana. Dobra. Więc tutaj mamy zrobione. Idę odnieść. A, jeszcze baran. Kurde, ja zapominam o tym baranie. Dziewczyna! Czego ty się nie przypominasz? Ty to w sumie się przypominasz, bo kurde. Jak się nie da ich jeść, to drapie. Te, w klatkę. Dobra. Masz granulków. I nie marudź. Rozumiesz to? Nie marudź, jak masz granulki. No. I dużo młodych proszę dawać. No. I dobra, to będzie na tyle w tym odcinku.
To taki filmik właśnie wam pokazuję, jak są małe z mamusiami w klatkach. No i już następny filmik w poniedziałek, we wtorek to już się powinien pojawić. E, jak małe już będą oddzielone. Więc co, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i do następnego. Cześć!